Cześć widzowie, Amiga Legion i praktycznie mam już całą mapę zdobytą, ale uwaga, patrzcie, co się za chwilkę wydarzy. Wojownicy chaosu przybyli z piekieł, by szerzyć zamęt. Tak, tak, to nie jest pomyłka. No więc tu mam jakiś legion, ale nie mam trawy, więc muszę mieć chwilę, żeby zdobyć trawę. Jak widzicie, mam już trawę, mam gniew Boży, mam też nawrócenie. Zobaczymy, jak to zadziała na naszych milusińskich. Dobra, no to ruszamy się na nich. Póki co może nikt mnie nie zaatakuje. Oni tutaj spalą pewnie to miasto. Trudno. No właśnie, zostało spalone. Natomiast ja będę atakował. Mają 2507 energii. No dobra, jesteśmy. Nie ma tu niestety murów. Kurczę, nie pomyślałem o tym. Mury chyba zostały zniszczone przez Legion. Dobra, jest coś takiego jak światłość. Lecimy. Zobaczymy, gdzie oni są. No i tutaj widzicie naszych milusińskich. Ale światłość tylko niestety pokazuje, gdzie jest wróg, nie pokazuje, jaką ma energię. Ale jest wszechwiedza jeszcze. No to wszechwiedzą sobie ładujemy. No i widzicie, nie są tacy napakowani, prawda? Wszyscy są skopiowani. Dobra, ruszyli się. No i widzicie, jak im fajnie schodzi energia. A gdyby zastosować przechwycenie, to znaczy nawrócenie, czy uda się przejąć taką jednostkę? Nie, nie udało się. Straciłem tylko energię, słuchajcie, straciłem 60 many, także nie róbcie tego. Natomiast zobaczymy, czy zadziała na nich gniew Boży. Akcja. Tak, słuchajcie. Zadziałało. Dobra, ładujemy ich tam, słuchajcie. Trzeba się trochę przegrupować.
No jak widzicie, nie było to dosyć trudne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No dobra, ale zobaczmy, jakie fanty zostawili. Czy w ogóle coś zostawili? Szpinak to pewnie sobie leżał. Nie ma. No ale rozwaliliśmy Legion Chaosu. Jak widzieliście, nie było dosyć trudne i czar nawrócenie nie działa na Legion Chaosu. To tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!